Marzeń, o które warto walczyć, radości, którymi warto się dzielić, przyjaciół, z którymi warto być i nadziei, bez której nie da się żyć.
Życzę każdemu tego samego co sobie. Dużo podróży, które zostaną niezapomniane. Tego wspaniałego uczucia, gdy gdzieś się rusza i czuje nadchodzącą przygodę.
Zbliżający się nowy rok niesie wszystkim nadzieję na uspokojenie, życzliwość i spełnienie marzeń.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności, mało zmartwień, garść radości, marzeń w bród do spełnienia i od pracy wytchnienia.
Wielu sukcesów, odważnych marzeń, mądrych decyzji, satysfakcji, spokoju i pomyślności na cały nadchodzący rok.
Szampana piccolo, brokatu na czoło, uśmiechu na twarzy, szampańskiej zabawy.
Życzy Pocztowa Grupa Turystyczna.
A teraz.
Zdrowia! Nie.
Nie? Nie zdrowia. Nie, nie zdrowia.
Mów, kiedy mam zaczynać.
No mów.
No to patrzę!
Dobra.
Marzeń, o które war- warto walczyć, radości, którymi warto się dzielić.
No dobrze było! Jeszcze teraz kasuj.
Nie mówię, w życiu tak się